Trwa projektowanie linii tramwajowej do Mistrzejowic, linii, na którą krakowianie od dawna czekają, linii, która znacznie usprawni dojazd do centrum Krakowa. Projektowanie będzie trwało nieco dłużej, ponieważ poleciliśmy wprowadzić zmiany do projektu.
Dostaliśmy przyzwolenie na ponowne podejście do prac projektowych z uwzględnieniem głównych celów.
Zmiany, które mają tą linię jeszcze bardziej dostosować do oczekiwań mieszkańców.
Przekrój uliczny, który dzisiaj jest w stanie istniejącym, będzie zawężony i to jest postulat, który był od samego początku. Jest na to zgoda.
Te zmiany pozwolą nam jeszcze lepiej dostosować projekt do oczekiwań mieszkańców i zbudować tę linię tak, jak chcą mieszkańcy.
Będzie mniej asfaltu, będzie więcej zieleni i mniej ekranów akustycznych dzięki temu.
Projektant rozpoczął już pracę nad przeprojektowaniem tej ulicy, nad przeprojektowaniem linii tramwajowej. Te prace trwają, one nie są możliwe do zrealizowania bardzo szybko, ale się rozpoczęły.
Zgodnie z przepisami, z warunkami technicznymi musi zostać powtórnie uzgodniona z zarządcami sieci, z miejskim inżynierem ruchu, z wszystkimi instytucjami, które swoją tutaj infrastrukturę podziemną, tej, której nie widać, natomiast wymaga to przesunięcia i ponownej procedury uzgodnieniowej, która jest już obecnie w trakcie realizacji.
Liczymy na to, że w trzecim kwartale tego roku dokumentacja będzie już gotowa i będziemy mogli rozpocząć pracę w terenie.